Dzień dobry, Wioletta Juchaniuk, witam Państwa we wtorek ósmego listopada i zapraszam na wydarzenia. Manewry sportowo-obronne zorganizował Zespół Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich. Na szkolnych terenach uczniowie klas mundurowych mieli wyjątkową okazję uczestniczenia w ćwiczeniach, które przygotowali dla nich policjanci, żołnierze i strażacy.
Mazurek Dąbrowskiego rozpoczął kolejne manewry sportowo-obronne klas mundurowych Zespołu Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich. Manewry, poza swoim zasadniczym charakterem, są w tej szkole elementem obchodów zbliżającej się rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości.
Józef Piłsudski swego czasu powiedział, że albo Polska będzie silna, albo nie będzie jej wcale. I właśnie ma być silna młodzieżą, waszymi wartościami, waszą postawą, waszymi umiejętnościami, jak również waszymi sprawnościami fizycznymi, bo nie ukrywamy, że w pilnowaniu tej niepodległości ogromną rolę odgrywa wasza postawa, postawa młodych ludzi, bo niepodległość nigdy nie była dana raz na zawsze, o nią trzeba dbać, trzeba pielęgnować.
Szkolne manewry są więc doskonałym sposobem na to, by w praktyce sprawdzić to wszystko, czego nauczyli się uczniowie klas mundurowych, wojskowej, strażackiej i policyjnej.
Jest to taka odskocznia od nauki. Mm.
Można powiedzieć, że rywalizacja, którą wprowadzają te manewry pomiędzy nami, powoduje, że my jako grupa, jako klasa zżywamy się ze sobą, uczymy się tej współpracy w grupie.
Ale to również doskonalenie tych umiejętności, które uczniowie nabyli już wcześniej i w trakcie samej nauki, i wielu obozów, w których biorą udział w ciągu całego roku szkolnego.
Uczniowie to nie tylko w dniu dzisiejszym to doskonalą, ale my także w okresie zimowym uczestniczymy w obozach zimowych, między innymi w Bystrzycy Kłodzkiej właśnie z tą, z tą szkołą, gdzie też są doskonalone zajęcia praktyczne. Czyli teoria jest połączona z praktyką i w tej chwili wykonuje strzelanie grupa druga, ale pierwsza grupa, gdzie było osiemnaście osób, tylko dwie osoby nie zaliczyły. Czyli widać, że teoria łączy się z praktyką i mamy tego efekty.
Dobrą współpracę szkoły z lwówecką policją kontynuować też zamierza nowy komendant Komendy Powiatowej, który pierwszy raz był na takich szkolnych manewrach.
Bardzo się cieszę w ogóle, że mogę wziąć udział w tych manewrach i zostałem tutaj zaproszony. Oczywiście one są cykliczne, natomiast dla mnie to jest pierwszy taki moment, kiedy, kiedy z czymś takim mogę, mogę się zetknąć w byłym regionie, gdzie pełniłem służbę do tej pory. Nie brałem udziału w takich, w takich manewrach i w takim szkoleniu. Jeżeli chodzi o nasz element policyjny w tych manewrach, w tym roku wystawiliśmy tutaj do pomocy i do realizacji pewnego tematu grupę poszukiwawczą policyjną.
Obecność na manewrach tej znanej w całym kraju policyjnej grupy poszukiwawczej to niemała gratka dla uczniów.
Pokazujemy i szkolimy przede wszystkim młodzież z topografii. Telefony komórkowe pokazały jedno, że młodzież nie potrafi w ogóle praktycznie orientować się w mapach. Jest problem z określeniem swojej pozycji, z określeniem ba, kierunków nawet, gdzie jest wschód, gdzie zachód. Także tutaj to dzisiaj chcemy przypomnieć. Jednocześnie też pokazujemy nasze działania, które realizujemy jako grupa poszukiwawcza.
To między innymi działania związane z poszukiwaniem osób zaginionych, które wymaga nieraz udziału w nich właśnie policjantów, a nie specjalistycznych grup strażaków, gdy poszukiwanym jest na przykład przestępca. Udział w manewrach takich specjalistów policyjnych potrafi zaś przekonać uczniów do konkretnego wyboru swojego kształcenia po szkole średniej. Jak oceniasz swój udział w tych manewrach?
Myślę, że jest dosyć dobry. <laughs> Tutaj jestem przewodniczącą grupy, więc wydaje mi się, że udzielam się dosyć, dosyć dobrze, pozytywnie.
No i macie tu kontakt z policjantami, no między innymi z tą grupą poszukiwawczą, która jest znana w całym kraju ze swoich osiągnięć i, i pracy. Powiedz, czy te kontakty z policją tutaj jakoś wpłyną może na, na, na twój wybór w przyszłości z zawodu?
Oczywiście ja chcę zostać policjantem, jechać do szkoły do Szczytna, zdobyć tam półroczne doświadczenie i wrócić tutaj do Lwówka i tutaj przyjąć się do komendy.
Być może zaś strażakiem w przyszłości zostanie Dawid, który kończy już naukę w klasie pożarniczo-ratowniczej, której uczniowie regularnie też odbywają ćwiczenia z lwóweckimi strażakami.
Co tu dzisiaj konkretnie robicie? Na jakich stanowiskach jesteście? Czego się uczycie?
Jest stanowisko pierwszej pomocy. To mamy R K O, A B C, czyli krążeniowo-oddechową, mamy naukę i pracę z nowym sprzętem A D. Jest to defibrylator automatyczny.
Czy na takich manewrach ta młodzież ma szansę nauczyć się więcej niż na takich codziennych lekcjach?
To znaczy tak, w szkole na lekcjach na pewno się tego nie nauczą. Natomiast tutaj współpraca między, między komendą a szkołą polega na tym, że młodzież też ma zajęcia u nas w komendzie, na terenie jednostki ratowniczo-gaśniczej i podobne rzeczy też robimy na placu.
Nad organizacją manewrów czuwał Adam Dymitroca, który prowadził też klasyfikację uczniów w poszczególnych kategoriach, bo manewry miały również ten swój sportowy element rywalizacji.
Robimy dzisiaj dwie klasyfikacje. Klas- uczniowie z klas pierwszych i drugich tworzą jedną grupę, oni rywalizują między sobą i będą oczywiście nagradzani osobno dziewczyny, osobno chłopcy. I druga grupa to są uczniowie klas trzecich i czwartych, również będą oceniani i nagradzani w dwóch grupach, osobno dziewczyny, osobno chłopcy.
Udane manewry to efekt współpracy szkoły z lokalnymi służbami mundurowymi, czyli Lwówecką Strażą Pożarną i policją. Ale to także współpraca z Bolesławieckim dwudziestym trzecim Śląskim Pułkiem Artylerii i tutejszym Stowarzyszeniem Byłych Żołnierzy sześćdziesiątej drugiej Kompanii Specjalnej Komando.
Zakład Energetyki Cieplnej zajmować się będzie wydawaniem węgla po preferencyjnej cenie. Szczegóły w wydarzeniach w skrócie. Zapraszam.
Bolesławieccy policjanci zatrzymali czterdziestopięcioletniego mieszkańca miasta, który znalazł czyjąś kartę płatniczą i dziesięciokrotnie użył ją, płacąc za zakupy w sklepach. Udało go się wytypować na podstawie sklepowego monitoringu. Mężczyzna odpowie teraz za włamanie na konto i kradzież ponad dwieście pięćdziesiąt złotych, za co grozi kara więzienia do dziesięciu lat. Wracający ze służby bolesławiecki policjant zatrzymał pijanego kierowca. Jego samochód stał na środku drogi. Po sprawdzeniu okazało się, że kierowca miał aż trzy i pół promila alkoholu we krwi. czterdziestosiedmioletniemu mieszkańcowi gminy Warta Bolesławiecka zatrzymano prawo jazdy. Pojazd nie miał też ważnych badań technicznych. Mężczyźnie grozić będzie do dwóch lat więzienia.
dwudziestodziewięcioletnia kobieta spowodowała kolizję samochodową w centrum Bolesławca. Okazało się, że była nietrzeźwa i miała jeden promil alkoholu w organizmie. Ponadto kobieta miała cofnięte uprawnienia do kierowania pojazdami i sądowy zakaz kierowania. Grozić jej będzie do pięciu lat więzienia. Dolnośląscy policjanci, sportowcy zostali wyróżnieni, otrzymując z rąk komendanta wojewódzkiego policji we Wrocławiu promesy. Wśród nich było dwóch bolesławieckich mundurowych. Nadkomisarz Jacek Jaworski, komendant komisariatu policji w Nowogrodźcu, który jest zawodnikiem karate Shotokan, oraz sierżant sztabowy Łukasz Król z bolesławieckiej komendy, który biega w ultramaratonach górskich. W Bolesławcu wydawaniem węgla w preferencyjnej cenie zajmować się będzie Zakład Energetyki Cieplnej przy ulicy Gałczyńskiego pięćdziesiąt jeden. Węgiel w preferencyjnej cenie będą mogły kupić od samorządu osoby uprawnione do dodatku węglowego. W tym celu trzeba będzie złożyć wniosek o preferencyjny zakup węgla w biurze obsługi interesanta w ratuszu bądź przesłać mailowo lub tradycyjną pocztą. W sobotę dwunastego listopada zostanie otwarta baza rodzin Szlachetnej Paczki. Od tego momentu przez cztery tygodnie każdy wejść będzie mógł na stronę w w w kropka szlachetna paczka kropka p l i wybrać rodzinę, którą chce wesprzeć. Pomoc dopasowaną do potrzeb jednej rodziny można przygotować wspólnie ze współpracownikami, znajomymi lub własną rodziną.
Osoby starające się o emeryturę muszą wykazać na podstawie dokumentów swój staż pracy. Zdarza się jednak, że brakuje takiej dokumentacji, a zakład, w którym się pracowało, już nie istnieje. Z U S przychodzi tu z pomocą.
Moment, w którym można starać się już o emeryturę, bo osiągnęło się wiek emerytalny, to dla wielu z dawna oczekiwana sytuacja. Ale w tym momencie ważne jest też to, by posiadać odpowiednią dokumentację, która potwierdza nabyty staż pracy.
Może się zdarzyć, że dokumenty uległy po prostu zniszczeniu. Może się też zdarzyć, że były pracodawca ogłosił upadłość i nie funkcjonuje dalej, nie zabezpieczył akt osobowych i płacowych i wtedy osoby, które chcą przejść na emeryturę, mają problem.
Od udokumentowanego stażu pracy i osiąganych zarobków w poszczególnych miejscach zatrudnienia zależy wysokość wypłacanej potem emerytury. Przyszły emeryt musi więc mieć zgromadzone dokumenty, które to potwierdzają.
Oczywiście w najłatwiejszej sytuacji są te osoby, których zakład pracy nadal istnieje. Wtedy to tam należy poprosić o wystawienie stosownych zaświadczeń. Jeżeli jednak zakład uległ likwidacji, jeżeli został sprzedany na przykład, to wtedy trzeba szukać w archiwach.
Problem pojawia się wówczas, gdy nie istnieją już zakłady, w których się pracowało i nie wiadomo, gdzie szukać potrzebnych dokumentów. Tutaj z pomocą przychodzi Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Na stronie internetowej ZUS jest baza zlikwidowanych lub przekształconych zakładów pracy. Jest to alfabetyczny spis nieistniejących już przedsiębiorstw i miejsc, w których przechowywana jest dokumentacja kadrowa.
Istnieje też kolejna możliwość zgromadzenia potrzebnej dokumentacji. Instytucją, która przechowuje dowody dotyczące pracy i płac od pracodawców z całej Polski, których postawiono w stan likwidacji lub których upadłość ogłoszono, jest działające od dwa tysiące czwartego roku Archiwum Państwowe Dokumentacji Osobowej i Płacowej w Milanówku pod Warszawą. Archiwum wydaje zaświadczenia lub poświadczone kserokopie dokumentacji płacowej.
Zapraszam Państwa jeszcze na prognozę pogody dla Bolesławca na środę. Dziękuję za dziś i do zobaczenia jutro o stałej porze.
Najbliższej nocy w Bolesławcu będzie pięć stopni Celsjusza. W dzień temperatura wzrośnie do trzynastu. Wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt procent. Zachmurzenie będzie duże. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc czternaście hektopaskali. Wiatr do dziesięciu kilometrów na godzinę wiał będzie z kierunków południowych.
Szanowni Państwo, jako poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej chciałbym zaprosić wszystkich mieszkańców ziemi jeleniogórsko-legnickiej do spotkania i kontaktu. Zapraszam bardzo serdecznie do odwiedzin mojego biura poselskiego, które mieści się w Bolesławcu przy ulicy pierwszego Maja oraz w Lubaniu przy ulicy Armii Krajowej. Serdecznie zapraszam. Pozdrawiam. Szymon Pogoda, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej.
Budujesz, remontujesz, a może porządkujesz. Masz trochę kłopotliwych odpadów, których nie obejmuje przydomowy system segregacji? Gabaryty i inne problematyczne odpady bez problemu i bezpłatnie przyjmie PSZOK. Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych działa w Bolesławcu przy ulicy Staszica sześć. PSZOK to prosty i wygodny sposób na kłopotliwe odpady.